Nie mogę spać, a za niecałą godzinę i tak muszę wstać, więc chyba po prostu wstanę. Ponieważ nie mogłam spać, jest 6:47, a ja już jestem w pracy. I nie wiem, ponadrabiam trochę tematów, posiedzę nad jakimiś rzeczami, które mogę porobić, nie czekając jakby na niczyj approval. I tak sobie pogniję tutaj chwilę sama. Ale jestem pełna energii, więc są plusy i czuję się produktywnie z rana. Powiedzmy. Myślałam, że skoro jestem wcześniej, to może zacznę ozdabiać miejsce Work Bestie, ponieważ ona ma dzisiaj, wczoraj miała urodziny i dzisiaj jej robimy takie mini urodziny, a nie mam pojęcia, gdzie są ozdoby i czy w ogóle są tutaj. Więc siedzę i klepię jakiś tekścik. Ale miałam nadzieję, że zrobię coś bardziej takiego kreatywnego, coś z rękoma zrobię innego niż klepanie w klawiaturę, a tu niestety, niestety. To nie jest mój dzień. <laughs> To nie jest mój dzień. Wyszłam wcześniej z pracy, żeby pracować z domu, bo źle się czuję, ale przychodząc do domu, weszłam do piwnicy i wzięłam ozdoby świąteczne. Jest ich mało, są tylko jedne światełka, taka choineczka i kilka jakichś bombek do tej choineczki. Wygląda ona fatalnie, wygląda śmiesznie, ale nie szkodzi. Postaram się dzisiaj to jakoś rozłożyć, rozwiesić w salonie, żeby trochę ten klimat świąteczny był. Ogólnie to spotkała mnie karma chyba za chęć wydania pieniędzy, kiedy nie mam pieniędzy. I spotkała mnie straszna karma, ponieważ chciałam złożyć zamówienie w Sinsay właśnie na jakieś świąteczne duperele, żeby trochę ten klimat świąt był, bo naprawdę, naprawdę go nie czuję i jest mi z tym źle. I to kosztowało 140 zł.
I chciałam zapłacić. Ale płatność nie przeszła, to spróbowałam znowu, ale znowu nie przeszło, więc spróbowałam znowu i znowu nie przeszło, a okazało się, że wszystko pobrało mi z konta 3 razy. I dostałam zwrot za jeden raz. Więc Sinsay wisi mi jeszcze 300 zł albo co, mam nadzieję, że Sinsay, a nie coś pomiędzy, bo nie chcę się kontaktować z bankiem w tej sprawie. I jakby <laughs> 300 zł piechotą nie chodzi, fajnie byłoby je odzyskać. Także w tym momencie mam na koncie bardzo, bardzo mało pieniędzy, a jest połowa miesiąca. Więc mam nadzieję, że uda mi się je odzyskać w miarę szybko.
Kroksy to życie. Wyszłam z domu, żeby poprawić sobie humor i może chociaż trochę poczuć magię świąt i kupić coś świątecznego do domu. I kupiłam kocyk. Kupiłam świąteczny kocyk i kupiłam sobie sweterek na Sylwestra, ponieważ dress code to piżama, a ja jestem jedyną osobą w ekipie, która nie ma tej bluzy Snadi. Tej takiej, wiecie, luźnej, ciepłej, fajnej, cozy bluzy. One są takie drogie, więc kupiłam sobie po prostu sweterek, który też jest super cozy. I w Lidlu jeszcze kupiłam sweterek, taki cardigan, bo był tani i był ładny, i był <laughs> czarny. A ja się ubieram kolorowo oczywiście. Także tak. Hej, przyszłam pokazać Wam, co kupiłam. O! Na pierwszy rzut mamy taki cardigan. Słodki. Dalej outfit sylwestrowy, czyli Cozy Sylwester. I to ma tutaj serduszko i na suwaku też ma, nie widać, też ma serduszko. Jedyne, czego temu brakuje, to kaptur. I z jednej strony taki, z drugiej taki, wiecie, puchaty, puchaty. Święta. A, no jeszcze najważniejsze, wywar z Igi Świątek. Nie poprawił mi się humor po wyjściu z domu, ale wciąż nie jest idealnie, więc myślę, że na dzisiaj to będzie tyle. Nie mam też za bardzo dzisiaj przestrzeni do tego, żeby nagrywać. I co? Zobaczymy, co przyniesie jutrzejszy dzień. Może coś więcej, może mniej. Na pewno więcej. Hej.